I kolana na szerokość Waszych bioder, sylwetka ładnie wyprostowana i zaczniemy najpierw ruch głowy na boki. Cały czas broda, nos skierowana do przodu. Wdech na jedną, wydech na drugą stronę. Nie unosimy barków. Drugie ćwiczenie, teraz będziemy ruszać już głową, czyli broda, nos od jednej strony do drugiej. Z tym, że trzymajcie brodę cały czas na tej samej wysokości i śledzimy wzrokiem. Kiedy już mamy głowę do boku, próbujemy wzrok jeszcze bardziej skierować za siebie. I znowu do przodu i za siebie. Teraz góra, dół. I to samo. Głowa do góry, oczy wysoko, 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 jak najwyżej. I powoli z wydechem na dół, jak najniżej. Tu patrzymy na nasz mostek, na klatkę piersiową. I znowu do góry, wysoko głowa, zadzieramy brodę. Oczy tam daleko patrzą, aż za głowę. I znowu z wydechem. Tu tak jakbyście chcieli zobaczyć własną brodę. Wdech i wydech.